Bzy, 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 siema muchy, macie pozdrowienia od Szymuchy i witam was dzisiaj w odcineczku na kanale. Dawno nie było odcinka, także stwierdziłem, że coś wrzucę. Znaczy w sumie dzisiaj mam dla was poradnik yy, o zarabianiu w tej gierce. Yy, I po prostu powiem wam, jak to robić najszybciej, jak to robić efektywnie, skąd brać te pieniążki, bo wiadomo, nie każdy to ma i w ogóle te kreditsy szare. Yy, otóż tak, yy, pierwszą rzeczą z listy bonusów, że tak powiem, no to będzie czołg premium. Skąd można zdobyć czołg premium? Czołg premium albo kupujemy za golda, którego możemy zdobyć w grze lub kupić, albo kupujemy go w sklepie, albo trzecia opcja i chyba najlepsza moim zdaniem, jeżeli nie chcemy wydawać pieniędzy, to będzie kupienie go w sklepie za obligacje. Oczywiście tutaj nie ma wszystkich możliwych pojazdów, które można kupić, ale można kupić na przykład taką lorkę, czy też zobaczmy, co tutaj jest. Nie wiem, takiego patriota, ewentualnie gwardzistę. Także są, są tutaj czołgi, które raczej dają sobie radę, ale wiadomo, nie wszystkie. Na taki Chrysler, no to za dużo tym nie zarobimy, bo to trzeba głównie z golda grać, żeby coś osiągnąć. Ok, kolejnym y, ważnym tutaj punktem będzie posiadanie konta premium, które y, też się kupuje za złoto. Y, oczywiście nie jest to tak, że można tylko za złoto kupić to konto, bo można na przykład je dostać z jakiejś nagrody. Tak jak był karnet teraz, już go akurat skończyłem. Mm, czy mogę go... Nie mogę go chyba rozwinąć. Kup ulepszoną, nie mogę tego. No, już go ukończyłem, ale w karnecie na przykład za darmo były trzy dni premium i tutaj została jeszcze jedna godzina z tego premium. Czyli kolejnym bonusem do zarabiania jest rezerwa. Plus pięćdziesiąt procent do kredytów. Jeszcze jeżeli jesteśmy w klanie, mamy kolejną rezerwę klanową. <clears throat> I ta klanowa dodaje tam bodajże piętnaście czy trzydzieści procent. Nie, piętnaście procent chyba w randomkach daje. Co jeszcze możemy zrobić, żeby zarobić więcej? Możemy grać w Plutonie z posiadaczem konta premium. Jeżeli posiadamy konto premium my, dostajemy plus piętnaście procent. Jeżeli posiada konto premium plutonowy, dostajemy plus dziesięć procent. I jeżeli zrobimy oczywiście pluton jednoosobowy, tak jak ja w tym momencie to zrobiłem, no to wtedy ten bonus się nie liczy, no bo to nie jest żaden pluton. Kolejnym punktem z naszej listy są misje osobiste. E, tutaj mamy misję na czołgi.
Po kolei i tak, jeżeli wykonujemy sobie takie misje, no to wiadomo, początkowo mamy na przykład Stuga cztery. Żeby móc wykonywać na niego misję, bodajże musimy mieć czwarty czy piąty tier. I tak jak tutaj widać, wymagania tych misji nie są jakoś zbytnio trudne. Wystarczy tylko, że wygramy bitwę, przetrwamy bitwę i będziemy w top dziesięć doświadczenia. I za takie coś będzie pięćdziesiąt tysięcy i dwadzieścia pięć to jest siedemdziesiąt pięć tysięcy za praktycznie no, wejście do bitwy i zrobienie trzech strzałów, prawda? Ostatnim punktem na naszej liście są eventy. Często w grze pojawiają się eventy, które dają zarobić, tak jak ta przepustka, tak jak... Yy, nie wiem, co tutaj można wejść. A są misje dzienne, właśnie, misje dzienne. Mm. A, a eventy tutaj na przykład można wskazać tryb linii frontu, który będzie jeszcze przez tydzień. I w tym trybie, jeżeli odpalimy sobie wszystkie bonusy i gramy premką, no to naprawdę można spoko zarobić. W granicach pół miliona za bitwę, a bitwa trwa jakieś dwadzieścia dwadzieścia pięć minut. Tak więc, e, sposobów na zarabianie jest dość dużo, ale nie będziemy grali teraz z linii frontu, mogę zagrać randomka i zobaczymy sobie, jak nam pójdzie. Okej, tak więc, e, lecimy. Wylosowało nas na ósemki na mapie Overlord. Niestety, ale nie jest to moja ulubiona mapa. Aczkolwiek trzeba się postarać, coś zrobimy. Na razie jadę na środek, tutaj w to miejsce. Istnieje duża szansa, że ktoś będzie jechał po drugiej stronie środkiem. I na początek bitwy sobie zrobimy darmowe pestki, a później zobaczymy, gdzie będzie jaki układ sił i co zrobić dalej. Czy jest tu ktoś? Jedzie Su, ale Su jedzie tam i mam spota od niego, także nie wyszło to. Hmm. Na razie tutaj poczekamy. O, mamy B Z po prawo. Nią mogę spokojnie strzelić. No i to było na tyle ze strzelania w nią. Teraz ona będzie się starała wychylać co jakiś czas, więc będziemy mogli ją sobie karać, kiedy będzie chciała wychylić. O właśnie, tak jak teraz. Niestety, ale nie byłem gotowy na to. Mm. Teraz on się schował, więc ja wyjadę. I mogę go w ten sposób trzymać. Jeżeli będzie wyjeżdżał, to mogę w niego strzelić za darmo praktycznie i się schować.
Póki co bitwa jest spokojna. O, Is chyba robi głupotę? Tak, zrobił głupotę, ale się cofnął. Ta P Z-ka, no niezbyt. Tam jeździ Spaghetti, tam jeździ Skorpion. Tygrys. Spróbujmy wychylić na środek. Wydaje mi się, że stoją za niczym, za żadną osłoną. Jednak stoją za górką, za ziemią. Hmm, hmm, hmm. O. Tutaj chciałem zbejtować jego strzał, żeby strzelił. Specjalnie udałem, że wyjeżdżam i się zatrzymałem. I widzieliście, że on właśnie spudłował. Tylko że niestety nie zdążyłem wychylić i strzelić w niego trzeci raz, bo też się schował sam. Ale pomysł był dobry. Hm. Oczywiście jakbym zebrał, to by nie był dobry, ale w naszej sytuacji był dobry. Hmm. Ten T osiem trzy dwa to nic nie zrobię na razie. Spróbujemy wychylić na B Z z powrotem. Ważne jest też to, grając mobilnym czołgiem, żeby nie stać w miejscu, tylko szukać tych okazji, jeździć od lewej do prawej, wychylać z różnych stron, patrzeć, czy coś się dzieje. W ten sposób jesteśmy w stanie zrobić więcej, bo po prostu mamy większą ilość sytuacji, w których coś jesteśmy w stanie strzelić, jesteśmy w stanie odkryć. O, tutaj kurczę zaskoczenie. Przed chwilą patrzyłem, go nie było, co nie? No dobra, mm, spróbujmy sobie może zjechać tam gdzieś do prawej. Tylko boję się Skorpiona, ale ten T dziewięć dwa tam jedzie, może go wykryje? Nie wykrył. Wykrył. Okej, a on stoi za bunkrem. Spróbujmy przez skałkę się schować. Ta bitwa jest już raczej wygrana, jest wynik sześć jeden. Także też nie można stać, bo jeżeli będziemy stać i czekać, to nic nie zrobimy. To jest ten moment bitwy, kiedy nasze H P już nie jest takie ważne, bo ta bitwa jest wygrana. Nie ma szans jej przegrać, więc jedziemy na hura do przodu. O, teraz wykryłem Isu. Więc, y, to jest kolejna okazja na zdobycie trochę wyniku. sto siedemdziesiąt spota. Też mam spota, ale zbytnio się tym nie przejmuję, po prostu jadę do przodu na hura. I teraz tak, czy mogę coś strzelić tutaj? Mogę w spaghetti, ale niestety spudłowałem.
Nope.
No, ee, jak mi zepsuł. Lufę mi podłożył, dosłownie piksel taki trafiłem, że to jest masakra. Dobra, pojedziemy sobie może na Skorpiona, jeżeli nie na Skorpiona, to strzelimy w to Su od góry.
Powinienem był załadować haeki, ale no już trudno. Załadujemy je jako kolejne, jeżeli się wystrzelam. Próbujemy dać w tego... Oj, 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 spadnę. Spadnę, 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 jestem lepszy. Dobra, wróciłem się. Dobra. Nie zauważyłem, że mam pocisk. Myślałem, że będę ładował. A z tego co widzę, to musiał się przeładować. Okej. Fajna bitwa. Dobrze, jesteśmy już w garażu i zarobiliśmy za tę bitwę sto dwadzieścia trzy tysiące. Na czysto wyszliśmy sto szesnaście tysięcy. Gdybyśmy jeszcze mieli bonus Plutonu i klanu, to są dwa bonusy piętnastki, piętnastoprocentowe, to mielibyśmy z tych osiemdziesięciu tysięcy dodatkowo dwadzieścia cztery tysiące, więc byłoby na plus sto czterdzieści tysięcy. No. Yy, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że coś tam wam rozjaśniłem, yy, że będziecie w stanie sobie zebrać na te wasze czołgi, które chcielibyście zdobyć. No i ja się z wami żegnam i do usłyszenia. Trzymajcie się i elo.